Z nami pan Adam Stępień, dyrektor generalny Polskiego Stowarzyszenia Producentów Oleju. Jesteśmy na Eurorzepaku i tak naprawdę dzisiaj dyskutowaliśmy o perspektywach dla uprawy rzepaku, zdając sobie sprawę z tego, że gdyby nie było biopaliw, gdyby rzepak nie był skierowany właśnie jako biodiesel do paliwa, to ograniczone byłyby te możliwości uprawy. Czy perspektywa jest w tym kontekście dla rzepaku dobra?
No faktycznie, gdyby nie biopaliwa, trudno byłoby dyskutować wiele godzin na temat rzepaku, ponieważ potrzebowalibyśmy go znacznie, znacznie mniej. Ta perspektywa, biorąc pod uwagę okres krótkoterminowy, zawsze jest determinowana krajową legislacją. No tutaj wielkie nadzieje przed ustawą, która już jest po Radzie Ministrów i będzie procedowana w najbliższym czasie w Sejmie. Specustawa biogazowa, bo tak to się nazywa, jeżeli chodzi o kolokwialną nazwę inicjatywy Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, zawiera również bardzo ważny element biopaliwowy, nowelizacji ustawy o biopaliwach. Tam szereg bardzo dobrych rozwiązań dla sektora rolnego, w tym rzepaku, zabezpieczenie przede wszystkim popytu na rzepak i polskie biopaliwa.
No właśnie, o ile się zwiększy cel wskaźnikowy dla biodiesla?
Cel wskaźnikowy dla, w ogóle cel wskaźnikowy dla biopaliw, szerzej mówiąc, wzrośnie w perspektywie roku 2025 do nominalnej wartości 9,2%, ale równie ważne regulacje zawarte w tym projekcie to przede wszystkim utrzymanie i stałe uregulowanie współczynnika redukcyjnego, a więc takiego mechanizmu, który powoduje, że podmioty paliwowe, które realizują cel wskaźnikowy, kupują biodiesel, kupują etanol, będą musiały nadal, czy chciały, miały impuls do tego, aby w większości kupować polskie biopaliwa. A co to oznacza? To oznacza, że ta absorpcja surowców rolnych będzie zwiększała. Dlatego to jest bardzo dobre rozwiązanie.
W ustawie ma być też zapis zobowiązujący do wykorzystania 70% udziału biopaliw z krajowych surowców.
Taki zapis właściwie funkcjonuje, natomiast ta ustawa prolonguje te zasady na kolejne lata. To jest bardzo ważna rzecz, natomiast dodatkowo wprowadza obostrzenie w postaci konieczności realizacji dolewu biodiesla, między innymi do oleju napędowego, bo również bioetanolu do benzyn silnikowych, a tylko i wyłącznie produkowanych z surowców rolnych, a więc jest to takie bezpośrednie wyjście naprzeciw tym problemom, które obecnie diagnozujemy.
Oczywiście wiemy, że Polska nie jest wyspą w Unii Europejskiej, nie jest wyspą w obrocie międzynarodowym. Widzimy, że jeżeli jest wysoka podaż surowca, rzepaku nie tylko z Polski, ale ostatnio z Ukrainy, a także presja z Australii czy z Kanady rzepaku, no to ceny lecą na dół, pomimo że de facto ustawa i przepisy zwiększą zapotrzebowanie na olej.
No, zgadza się niestety, że rzepak, czy w ogóle rynek oleistych jest no, pewnego rodzaju globalną, światową grą wielu czynników, które na siebie nakładają. Duża podaż na rynku światowym roślin oleistych powoduje, że notowania spadają, natomiast to, co możemy zrobić lokalnie, to jest właśnie pewnego rodzaju impuls w kierunku generowania popytu na tym poziomie krajowym. To jest, można powiedzieć, taki kamyczek do tego, aby tą sytuację na rynku lokalnym stabilizować, żeby zdejmować nadwyżki, bo tak jak zaczęliśmy tą naszą rozmowę, no podaż krajowa rzepaku znacznie wykracza potrzeby żywnościowe, została wygenerowana na biopaliwa i kluczem do utrzymania tej opłacalności jest to, aby w biopaliwach pozostała.
Nadzieją jest także podejście przynajmniej ekspertów, że rzepak produkowany także na biopaliwa i sprowadzany do Europy powinien być w tych samych warunkach i w takich samych standardach produkowany jak europejski. Czy widzi Pan szansę rzeczywistej realizacji takiego i kontroli takiego obostrzenia?
Czy to jest w przypadku biopaliw o tyle może prostsze do monitorowania, dlatego że od wielu już lat, i to rolnicy doskonale znają, w Polsce i w Europie w przypadku biopaliw obowiązują tak zwane kryteria zrównoważonego rozwoju, a więc trzeba zadeklarować, w jaki sposób pod względem emisyjności ten surowiec został wyprodukowany. No i w tym kontekście łatwo przeanalizować, skąd pochodzi surowiec, który następnie trafia w postaci biopaliwa na rynek. No i tutaj w tym przypadku akurat też możemy powiedzieć, że jesteśmy pod względem europejskim liderami. Ten udział krajowych surowców naprawdę jest bardzo wysoki. W przypadku bioetanolu jest to wręcz 100%, więc tutaj nie ma jakichś ryzyk, że nagle to, co udało nam się wypracować legislacyjnie, no, spowoduje, że polscy rolnicy również z tego nie skorzystają.
Rynek będzie w tym roku bardzo dynamiczny. My oczywiście organizujemy giełdę rzepaczano-zbożową w Licheniu 14 czerwca. Pan Adam będzie także gościem naszej giełdy jako ekspert. Będziemy dyskutowali o tym. Już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszamy, a ja dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.